Kochani, witajcie w środę, jest 12 grudnia i jak widzicie, ja już się maseczkuję, za mną czekają kalendarze adwentowe, które zaraz będę otwierać. I dzisiaj maseczka pod oczy w płacie, marka Too Cool for School. Ja już ją Wam niejednokrotnie polecałam i tutaj na Instagramie i wszędzie, bo naprawdę uważam, że są to najlepsze płatki pod oczy, jakiekolwiek kiedy używałam. Jest problem z dostępnością tych płatków żelowych pod oczy tej marki. Mi się udaje czasami dorwać stacjonarnie, natomiast online już dawno nie widziałam, ale gdybyście zauważyli w jakiejś Sephorze stacjonarnie, to polecam sobie zakupić, bo naprawdę są świetne. Druga maska to maska Sephora i jest to maska oczyszczająca, zmniejszająca widoczność porów. Tę maskę pierwszy raz dzisiaj nakładam, więc zobaczę, jaki będzie efekt, ale generalnie te sephorowe maseczki w płacie również bardzo lubię. Także ja się maseczkuję i w międzyczasie będę otwierać kalendarze adwentowe. W dzisiejszych okienkach, w moich kalendarzach adwentowych takie oto rzeczy. Mydełko od marki Rituals, linia Happy Buddha. Tę linię najmniej znam, najmniej produktów miałam. Marka Delia Cosmetics i tutaj jest błyszczyk do ust. Marka Clinique i w dzisiejszym okienku była maskara. A kalendarz adwentowy Milka to takie autko. Ja, kochani, zmykam teraz pod prysznic, ściągnę maseczki, wykąpię się, usiądę do makijażu. Dzisiaj mam dzień pracy, idę na popołudnie do pracy, więc będę miała trochę mniej czasu tutaj, żeby coś Wam ponagrywać. Ale mam dwie bardzo fajne przesyłki, w sumie nie, cztery nawet, <laughs> teraz sobie przeliczyłam szybko w głowie, cztery. Także też Wam je z przyjemnością pokażę, bo być może będzie to też dla Was jakaś opcja, pomysł na prezent świąteczny, jeśli jeszcze nie macie. Pokażę Wam, kochani, teraz właśnie te prezenty, paczki, które do mnie dotarły jeszcze teraz przed świętami. Marka Nuxe, karteczka świąteczna, życzenia. Też zapraszam Was na profil na Instagramie marki Nuxe, bo tam zawsze dużo różnych nowości marka pokazuje i promocji. W tej paczuszce, którą tutaj dostałam, było całe mnóstwo takich drobnych gwiazdeczek, więc tuż po prezentacji tutaj Wam czeka mnie jeszcze wyzbieranie z pościeli.
Nie pomyślałam i rozłożyłam po prostu to na pościeli. I co w tym zestawie jest? Jest bardzo fajny olejek do ciała, suchy olejek. Myślę, że jest to Wam produkt dobrze znany, jeżeli chodzi o tę markę. I są jeszcze dwa inne produkty, jest również świeca. Także ja już sobie to sprawdziłam w sieci i koszt takiego zestawu to jest około 150-170 zł w zależności od miejsca, w którym znajdziecie i w którym kupicie. Jeżeli chodzi o opakowanie, jest ono naprawdę bardzo ładne, solidne, twarde, więc myślę, że też wystarczy przywiązać wstążeczką i prezent mamy gotowy. Także polecam serdecznie, myślę, że jest to naprawdę fajny pomysł na prezent dla kogoś bliskiego. Wczoraj dotarła do mnie jeszcze przesyłka od Agatki. Agatkę znam z Instagrama. Prowadzi przepiękny profil, także zachęcam do zajrzenia właśnie na jej profil. Wszystko będziecie mieli w opisie pod filmikiem. Prowadzi również wspaniały sklep, w którym jest całe mnóstwo różnych różności do domu. Także też polecam Wam zajrzeć, też zostawię link pod filmikiem. Ja od Agatki dostałam przepiękny koszyk w kształcie serca i w środku znalazłam jeszcze świecę zapachową. Nie znam tej marki, ale myślę, że dzisiaj wieczorem już odpalę. Od marki Revlon dostałam do przetestowania ich najnowszą maskarę. I mam też dla Was dobrą informację, bo teraz ta maskara jest dostępna w Rossmannie w bardzo dobrej promocyjnej cenie, bo kosztuje 31,99, a cena regularna to 48,99, więc jeżeli bylibyście zainteresowani przetestowaniem tej maskary i zakupem w promocyjnej cenie, to polecam Wam właśnie teraz na dniach zajrzeć do Rossmanna, bo jest na nią właśnie promocja. Cześć, dzień dobry kochani, witam się z Wami w czwartek, 13 grudnia. Ja już z kubkiem kawy, Pan Łoś również się wita. No i zaczynamy dzień. Okienka w kalendarzach adwentowych już otworzone. I zobaczcie, co dzisiaj znalazłam. Marka Rituals i maska do twarzy. Do tego była dołączona szpatułka. Wydaje mi się, że w Polsce nie są dostępne te maski, ale ja oczywiście to sprawdzę. Jeżeli znajdę, to Wam podlinkuję. Gdybyście byli zainteresowani, myślę, że już na dniach tę maseczkę sobie wypróbuję. I bardzo się cieszę z tego, że właśnie w kalendarzu Rituals odkrywam kosmetyki, których nie miałam okazji wcześniej używać. Marka Clinique to dzisiaj mydło do mycia twarzy. Ja to mydełko już też kiedyś miałam, także bardzo fajny produkt.
I marka Delia. W dzisiejszym okienku była maska do stóp wygładzająco-regenerująca, podobno efekt 30 minut i do tego dołączone takie foliowe skarpety. Wczoraj widziałam się z moją Anetką i od Anetki dostaliśmy w prezencie taki zestaw. Tutaj jest podgrzewacz i miseczka do czekolady. Nigdy wcześniej nie korzystaliśmy z takiego zestawu, także muszę pooglądać w sieci, jak to w ogóle się używa. I drugi prezent, który dostałam, już Wam też pokazuję. Piękne pudełko, bardzo ładnie zapakowane. I tutaj zobaczcie, jakie dostałam piękne aniołki. Mówiłam Wam w którymś z poprzednich vlogów, że w tym roku nie udało mi się kupić nowych aniołków na choinkę i proszę bardzo, Anetka tutaj się spisała na medal, bo mam dwa kolejne piękne aniołki na naszą tegoroczną choinkę. Także bardzo dziękujemy, Anetko, za te wspaniałe prezenty. Jakiś czas temu, kochani, zamówiłam takie przepiękne aniołki ręcznie robione u jednej z moich koleżanek na Instagramie. Oczywiście tutaj Wam zaraz wyświetli się nazwa, profil na Instagramie dziewczyny, która właśnie zajmuje się wykonywaniem ręcznie różnych pięknych rzeczy. W prezencie tutaj dostałam jeszcze taką cudną bransoletkę. Ja zamówiłam te aniołki, jednego dla siebie, resztę ofiaruję w prezencie właśnie świątecznym bliskim, także jest to też naprawdę bardzo fajny pomysł na prezent. Dotarła do mnie niedawno przesyłka od marki Clinique i są to nowe pomadki, które mają odżywcze działanie, mają wygładzać i podkreślać usta, zdobiąc je kolorem utrzymującym się na skórze aż do 8 godzin. Tuż po nałożeniu usta wygładzają się dzięki sferycznym elementom optycznym, które wypełniają drobne linie. Lekka formuła nie podkreśla zmarszczek i linii, ani też nie osadza się w nich do 8 godzin po nałożeniu. W miarę upływu czasu usta wyglądają na bardziej podkreślone i gładsze dzięki formule złożonej z peptydów i wygładzających skórę substancji aktywnych. Dostarcza błyskawicznego i całodziennego nawilżenia dzięki technologii wiązania cząsteczek wilgoci. Węższy sztyft umożliwia precyzyjniejszą aplikację formuły na skórze ust bez względu na ich kształt i rozmiar, a wymodelowana końcówka ułatwia podkreślenie łuku Kupidyna. I ta pomadka kosztuje 99 zł, jest dostępna w bardzo wielu kolorach, bo już sobie to sprawdziłam w internecie. Także jeżeli bylibyście zainteresowani, to odsyłam Was do Sephory, Douglasa albo bezpośrednio na stronę marki Clinique do sklepu online. Kochani, do tej świątecznej paczuszki, która powędruje dla jednej z Was, dołączam dzisiaj jeszcze to mydełko do mycia twarzy marki Clinique. Dodatkowo jajko Czyli kultowy produkt marki EOS, balsam do ust, który daje delikatny kolor. I dzisiaj wrzucam jeszcze tę piękną kosmetyczkę od Kat Von D. No i tak, kochani, miałam dzisiaj dzień wolny od pracy. Myślałam, że coś więcej uda mi się dzisiaj ponagrywać do tego vlogmasu, ale cały dzień coś. <laughs> I tak naprawdę wiele rzeczy takich, które generalnie w ogóle się nie nadawały tutaj, żeby Wam pokazać. Teraz właśnie skończyłam jeszcze siekać orzechy i żurawinę, bo jutro z samego rana, jak tylko wstanę, zabieram się za pieczenie ciasteczek żurawinowych, bo właśnie w piątek wieczorem wybieramy się na Wigilię ze znajomymi i z przyjaciółmi, na taką wspólną właśnie Wigilię i ja mam za zadanie upiec świąteczne ciasteczka, a wybrałam właśnie żurawinowe. Myślę, że w kolejnym vlogu Wam je pokażę i też Wam zostawię przepis, są naprawdę pyszne. I czas na mój demakijaż. Ja, jak wiecie, uwielbiam płyny dwufazowe Mixa do demakijażu oczu. Tutaj już mi została prawie końcóweczka. Także demakijaż oka to Mixa. Jeżeli chodzi o demakijaż twarzy, to mój ulubiony żel do mycia twarzy marki Kiehl's. Ja już też Wam go niejednokrotnie polecałam i oczywiście absolutnie genialna szczoteczka Foreo Luna 2. Uwielbiam w ogóle ten zestaw, to jest moje takie must have porannej i wieczornej pielęgnacji, także jeżeli jeszcze rozmyślacie nad zakupem właśnie tej szczoteczki Foreo, to Wam bardzo serdecznie polecam. Teraz w ogóle na profilu Foreo na Instagramie są bardzo fajne konkursy codziennie, także warto zaglądać. Po demakijażu zrobię sobie jeszcze maseczkę na twarz. Maska super nawilżająca La Mer. Ja ją też polecałam chyba właśnie na Instagramie już. Bardzo ją lubię, zostały mi jeszcze chyba 2 albo 3 saszetki, także żałuję, że już mi się kończą, ale myślę, że ponowię w zakupie, bo jest to naprawdę bardzo fajna maska. Jak widzicie, ja też ściągnęłam dzisiaj hybrydy i jutro rano też tuż po upieczeniu ciastek mam zamiar właśnie sobie nałożyć nowe. Taka będzie to moja propozycja sylwestrowa, bo świąteczną propozycję już pokazywałam, jest i u mnie na blogu i jest również na moim profilu na Instagramie. Ale wracając do tematu masek, to właśnie dzisiaj jeszcze teraz podczas oglądania serialu będę sobie trzymać na dłoniach tę maskę do dłoni Sephora z awokado. Ja chyba też Wam już mówiłam, jest to jedna z moich ulubionych takich masek do dłoni, właśnie ta z serii z awokado.
A widzę, że tutaj jeszcze też przy okazji mam i pokażę Wam genialny balsam do ciała marka Bath & Body Works. Ja chyba tutaj Wam jeszcze we vlogach nie pokazywałam tego balsamu, ale na Instagramie na pewno już polecałam. Cudowny zapach takiej słodkiej, otulającej wanilii. A do tego jeszcze ten balsam ma takie drobne, skrzące się iskierki, drobinki i przepięknie rozświetla ciało, także polecam Wam. Jest to seria limitowana niestety, więc jeżeli macie tylko możliwość, to łapcie ten produkt, bo jest naprawdę fajny. I to jest właśnie taki balsam w formie takiej pianki. Wyciska się i wygląda jak bita śmietana. Tu widzę, że jeszcze obok umywalki stoi produkt marki Sisley. Jest to, kochani, serum, które wzmacnia włosy, które odżywia skórę głowy. Ja już powoli kończę właśnie to serum i też bardzo żałuję, ale mam nadzieję, że w niedługim czasie zaopatrzę się w kolejne opakowanie. To serum naprawdę świetnie działa. Ja używam go już około 3 miesiące i do tej pory go jeszcze mam. Używam przy każdym myciu włosów, to znaczy po umyciu włosów daję kilka kropel właśnie na skórę głowy i wmasowywuję. Zauważyłam, że od kiedy stosuję to serum, moje włosy się naprawdę bardzo dobrze zagęściły, nie są tak łamliwe, nie wypadają przede wszystkim, co jest też bardzo ważne, bo ja też mam Hashimoto, choruję na Hashimoto, więc tutaj to wypadanie włosów jest takim jednym z objawów i jest to dość uciążliwy objaw. Ja generalnie już nie mam problemów z wypadaniem włosów, ale też dużą zasługę właśnie przyznaję tutaj temu serum, także polecam. I widzę, że tutaj jeszcze też stoi dezodorant, który ja Wam też pokazywałam w jednym z vlogów, gdzie pokazywałam paczkę od Hani. I też już na Instagramie mnie się dopytywałyście, jak oceniam ten dezodorant. Ja używam ten dezodorant od kilku dni i muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę mega zadowolona. Mój Tomek go też przetestował i też uważa, że jest naprawdę bardzo dobry. Jest troszeczkę tępy, jeżeli chodzi o nakładanie, bo jest to taka dość sucha formuła. No wychodź. Ale jeżeli chodzi o działanie takie antypotliwe, jest naprawdę bardzo dobry. Także myślę, że kolejne opakowanie na pewno się u nas pojawi. Zamówimy u Hani w sklepie. Kochani, ja zaczynam swój wieczorny rytuał pielęgnacyjny. Was ściskam najcieplej, życzę absolutnie cudownych zdarzeń, wydarzeń. Niech się dzieje najlepiej i do zobaczenia już wkrótce. Buziaki, pa pa!